Jakie szalone przeczucie okazało się prawdziwe. Poniedziałkowy poranek, matematyka, nauczycielka zbiera prace domowe, a moja zniknęła. Kompletnie. Byłam w totalnym szoku, bo pamiętałam, jak wieczorem spędziłam godzinę nad tymi równaniami i jak jeszcze przed lekcją sprawdzałam, czy na pewno mam te kartki. Uznałam, że pewnie jestem przewrażliwiona i gdzieś ją zgubiłam. Zdarza się. Ale potem, 2 dni później, kolejna praca domowa wyparowała. Zaczęłam się zastanawiać, kto w ogóle chciałby moje zadania. I wtedy zauważyłam coś dziwnego. Za każdym razem, gdy spędzałam przerwę z moim kumplem Darkiem, on zawsze, ale to zawsze oferował, że potrzyma moje rzeczy, gdy tylko wychodziłam do łazienki. Jakby miał jakąś obsesję na punkcie mojego plecaka. Następnego dnia postanowiłam przeprowadzić mały test. Zostawiłam plecak bez opieki na minutę, udając, że idę do łazienki, ale tak naprawdę przywarłam do okna w drzwiach. I co widzę? Darka, który grzebie w moim plecaku. Gdy wróciłam, podskoczył jak oparzony. Poprawiałem ci zamek! Wymamrotał. Ta, jasne. Wiedziałam, że to on podbiera moje prace, więc gdy tylko wyszedł z klasy, dopadłam jego segregator, w którym były obie moje zagubione prace. Z moim imieniem zamazanym i jego nabazgranym na górze. Byłam tak wkurzona, że zrobiłam jedyną logiczną rzecz. Pobiegłam prosto do nauczycielki. Gdy Darek wrócił, jego mina była bezcenna. Próbował się wypierać, ale nauczycielka spojrzała na niego tym swoim wzrokiem „nie urodziłam się wczoraj” i powiedziała: więc oboje przypadkiem zrobiliście identyczne zadania, identycznym charakterem pisma? Skończył z dwutygodniowym szlabanem, a ja dostałam przepustkę na cały miesiąc bez prac domowych. Gdy wróciłam do domu, dostałam od niego SMS-a. Mogę pożyczyć twoją pracę domową z historii?